Na moim odcinku, w którym będziemy robić zadanie z dragonem, za które ma się 600 golda i 25 kanonów, czyli tych, jak to się nazywa po polsku, no, armat. I przy okazji, jeśli wam się spodoba, to możecie zasubować mój kanał, was to nic nie kosztuje. A ja biorę jetpack i trzeba tu polecieć. Wy nie wiem, się podbudujcie czy coś, bo ja sobie wleciałem. Teraz po prostu weźcie jakieś... A, nie, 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 nie. Najpierw musicie wziąć questa z dragonem. I teraz po prostu sobie wezmę, tylko w którym to się miejscu stoi. Teraz zrobię, wy po prostu sobie zróbcie takie obunkrowanie czy coś. I tyle. O, wsiadłem. Teraz tu tylko zabudować. Nie wiem, ja to zrobię. No, cegłą. No i oczywiście jest takie pole do budowania. Teraz jeszcze ileś tam tego położyć. Tak, tak, tak. Jakby coś, to nie możecie na tym polu, bo musicie włączyć pływanie. A jak włączycie pływanie, no to wam to poleci po prostu. A tutaj wam to nigdzie nie poleci.
Ale to będzie strzelało. Jak nie powiem co. No tyle chyba moim zdaniem wystarczy. Teraz tak. I gdzie on się zrespił? O, widzę go. Teraz muszę chwilę poczekać. O. Gdzie on jest? Już wszystkie armaty poleciały, które tu stały. Gdzie on jest? Tu. A czekam, aż znowu tutaj tak wleci we mnie, to będzie go łatwo trafić. No, dawaj. Zbaguj się, czy co to tam. Dobra. Dostał. No i właśnie musi się tak zniszczyć i gotowe. Teraz się tylko zresetować. No i macie zrobione zadanie z dragonem. A ja na tym po prostu skończę ten odcinek. To papa. No i jeszcze przypominam, jeśli się spodobało, zostawcie subika i lajka. No i teraz się z wami żegnam. Elo.